Na maksa.
Siemanko.
A to jest powiększenie.
Siemanko, ziomale.
Jedziemy, już jazda jest, no.
Siemanko, ziomale. Dzisiaj będę tak jadł. Psowi spadło to trochę. Tak o. Dzisiaj złapię tu. Tak będę jadł. Pycha. <laughs> Yes, I do. <laughs> Siemanko, baba. Nam, nam, nam.
Powiedzcie mi, gdzie. A jest tu piesek, a ja szukam pieska.
Piesek jest tam, gdzie trzeba.
Dobrze, bo ja się zmartwiłam.
Jest Batman.
Ale weź dużego kęsa, Krzyś.
Pycha, pycha. Takimi właśnie wykałaczkami można jeść.
Jak pałeczkami.
No i to są pałeczki. Takie jakby.
O, dużego miałeś kęsa, dużego weź.
Ale można nimi jeść. A Chińczycy to jeszcze zobaczą ziomale na internecie, to będą przerażeni.
Na YouTubie. Dużego kęsa, no wykombinuj, dawaj. No. O, tak, tak. <laughs>
Brzuch mam wielki, patrzcie.
Brzucha nie pokazuj, masz jeść.
Pycha. Wykałaczki. Jak mi służą.
<laughs> Najlepszy sprzęt do jedzenia. Jest, to tego to wiesz. <laughs> Proszę Państwa, to jest Krzyś przy obiedzie. <laughs>
Zanęcam sobie przez chwilę chipsa.
Chrup, chrup, niam, niam, chrup, chrup, niam, niam.
O tak.
Gdzie Batman? Batman jest!
Jest, jest.
Tu jest Batman. Batman, pokaż się. Tam do kamery.
Kuksik. Tak.
To był mój pies Batman.
<laughs> 3 minuty ponad lecimy już.
Muszę zrobić przerwę, bo się napiję. Pycha te picie.
Duży kęs, pamiętaj. <laughs>
I B. Batman. To są takie do stołu.
To pod tyłek są.
To są pod tyłek. Ja mam taką pod tyłek.
Masaż tyłka robi.
No, to jest masaż tyłka. Mam pod tyłkiem takie. Teraz usiądę.
Ale tam to musisz podnieść, bo tam Batman się zaraz wyłoży. Nie na płaskim, tylko na igiełkach. I podnieś te czerwone. Na krzesło daj. <laughs> To pod garki, nie pod talerz.
Widzicie, co mam pod talerzem? Przez chwilę musiałem widelcem jeszcze. Piję na akord. Patrzcie. Z gwinta piłem.
Poprawka. <laughs>
Batman!
Nie reaguje.
Jedzony to chodźcie wreszcie.
No dawaj, dawaj.
Bo już tyle razy to pole malutkie było rysowane.
Koniec filmu. Uśmieszek proszę na koniec.
Pa, koniec filmu!